Siemanko. Słuchajcie, zawsze jak jadę gdzieś na rower, w trasę rowerową, zabieram ze sobą kamerę bardzo często. No i dziś też odruchowo zabrałem kamerę, ale nie z myślą o tym, że będę cokolwiek nagrywał. Bardziej tak z przyzwyczajenia i domek dróżnika przy torach. Także dzisiaj przy okazji roweru poeksplorujemy sobie trochę, także zapraszam. Słuchajcie, szedłem tutaj przez to okno, chociaż wejście tutaj do łatwych nie należy, ale jak się okazuje w środku, no niczego tu nie ma. Nic tu nie pozostało. Nie wiem, jaka to jest podłoga, bardzo chyba kiepska. Tutaj pewnie były schody do góry, gdzie nie da się wejść, znaczy da się wejść, ale po takich drzwiach tam pewnie niczego u góry już nie ma. Zobaczymy tutaj, co tu jest ciekawego. Popatrzcie, jeszcze taki nowy licznik. No ale wszystko już zdemontowane, większość. Większość zdemontowana. Drzwi zamknięte. Słuchajcie, no mały domek dróżnika. Zaraz przy torach. No ale spodziewałem się, że cokolwiek tu znajdę, jakieś pozostałości. Ale niestety niczego tu nie ma. Słuchajcie, w zamian za to pokażę wam jeszcze co nieco, jak będę wracał rowerem z powrotem, także jedziemy. Wiecie, tu jest jeszcze taka fajna piwniczka. O kurde, wejście tutaj jest małe. No i to tyle. No nie udał się ten urbex dzisiaj. Niczego tu nie zastaliśmy.
No dobra, mała przerwa na odpoczynek i śniadanie pod Ramżą. No a Ramża? Ramża to jest to, czyli radar pogodowy. Tam musi być niezły widok u góry. A tu jeszcze świątecznie.